Witajcie w powtórce Godzillą w losowaniu na dziesiąte tiery, Murowanka, dwa lighty w drużynach, no i niestety jeszcze arty. Czołgów ciężkich nie ma zbyt wiele, ale medów jest <laughs> jeszcze mniej, no tylko dwie sztuki, więc tutaj na pewno raczej trudniejsze losowanie się trafiło naszemu bohaterowi. Już na dzień dobry chyba będzie okazja, żeby zdjąć R H M A. Dużo tutaj zależy od tego, ile będziemy mieli szczęścia i niestety tym razem R N G powiedziało, że to nie jest dla nas ten moment, w którym to zdejmiemy tego przebrzydłego lighta. Po drugiej stronie z takich celi, które moglibyśmy z dużą chęcią przycelować i oddać strzał, stoi Grille piętnaście. Tu niestety jedzie sobie Mausik, a za nim schowany I S siedem. Tu zdecydowanie to będzie ciężki strzał. No i gdyby może tutaj przeciwpancernego nasz bohater się odważył strzelić, to ten I S mógłby skończyć dużo gorzej niż za takie siedemset pięćdziesiąt. I nie mówię, że to jest mało, po prostu mogło być tutaj nawet tysiąc sto pięćdziesiąt uszkodzeń, których niestety w tym wypadku nie było. Z tego, co warto tutaj jeszcze zauważyć, poza tym, że komin przeszkadza nam w trafieniu. Jak on to trafi? No właśnie. Z tego, co jeszcze warto zauważyć, to to, że <laughs> lodówka jest sama na flance, tam jest kołowiec i chyba wiecie, co to może dla niej oznaczać. Na pewno nic dobrego, tym bardziej, że sto dwadzieścia jeden B i S T B jeden są wciąż bez spota. No już S T B dostaje spocika w tym momencie, bohater kończy przeładowanie, jest jeszcze kołowiec na środku, będzie kręcił bączki, nam trochę tutaj życie utrudniał, ale jeden odpowiedni wyjazd i chłop będzie w garażu. No nasz łukowiec na pewno sobie całkiem nieźle radzi tutaj bohater. Znowu problem z doborem amunicji, gdyby tylko miał hesza, to już kołowiec byłby w garażu, ale dostał taką ostrzegawczą plombę, że nie może nas lekceważyć i miejmy nadzieję, że wyciągnie z tego wnioski, chociaż z drugiej strony po co ma wyciągać wnioski, skoro jest w przeciwnej drużynie. Niech wyjedzie jeszcze raz na YOLO. Sytuacja była idealna, żeby trafić tego Isa siódmego. Niestety zdążył się schować, zjechał w dół, nasi atakują już praktycznie po obu stronach tych górek. Na pewno, na pewno był, był sobie I S siódmy, czy tam Type pięć Heavy, który zebrał za tysiąc sto H P od Godzilli. Niestety to się dla niego źle skończy. U nas mamy jeszcze żywą Manticorę. Problem jest z tym, że nie do końca jestem w stanie ją tutaj gdzieś na mapie wypatrzyć, ale w międzyczasie bohater idealnie przestrzelił się na Godzillę. Zadał jej w końcu tysiąc osiemset uszkodzeń. A Manticora chyba stoi za nami?
A, stoi przed nami. <laughs> No po prostu zwiadowca idealny. Tutaj żywy zwiadowca na pewno jest wart więcej niż taki, który zaraz polegnie, ale bądźmy szczerzy, jeśli on w Manticorce kampi w tym miejscu, albo stoi, albo nie wiem, co on próbuje zrobić, to raczej chyba przydatność tego czołgu lekkiego dla naszej drużyny może być znikoma. Type pięć Heavy, no nawet na te trzysta dziesięć peny, jakie tutaj bohater ma, jest dość dużym problemem z tej odległości. Przy tej celności zero trzydzieści cztery faktycznie ciężko może być się wstrzelić w jego jakieś słabe punkty. Drużyna przeciwna raczej nie chce atakować, przynajmniej na linii zero. Widzimy, że tam jest sama lodówka, która ma się całkiem dobrze. I gdyby tylko oni się odważyli coś z nią zrobić, to ta bitwa mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. No i się, że tak powiem, odważyli. Konkretnie odważył się F V, któremu zadaliśmy i tak... Dobra, akurat to nie był ten F V, jak się patrzy po fragach, ale lodówka jest już niestety w garażu i my w tym miejscu stać nie możemy, ze względu na to, że rywale sami mają dużo aktywniejszy czołg lekki, przynajmniej tak zakładam. I stanie w tamtym miejscu może być dla nas problematyczne z tego względu, że ta Manticora może nie wykryć czołgów, które gdzieś sobie podjadą i które będą miały na nas bicie, a stanie bokiem do Godzilli czy lodówki nie jest najmądrzejszym pomysłem. Wiemy, że tam co najmniej dwie Godzille stoją, zresztą one są w Plutonie, więc dla nas to jest jeszcze większy problem. Manticora w końcu odważyła się wyjechać z tego krzaczka, wykrywa Godzillę tutaj, ona może zaraz znajdzie na nią bicie, ale zobaczcie, widzieliście to? Tu się drzewko przemało, gdzieś tutaj coś stoi, mając na myśli coś, przewiduję, że to może być E B R, bohater strzela, ale żadnej informacji o zniszczeniu nie mamy. Dopiero za jakiś czas, kiedy tą Godzillą dostanie z powrotem spota, będziemy wiedzieli, co się wydarzyło. Nasi atakowali, niestety trzeba sobie powiedzieć, że nie do końca im się udało. Tutaj poległ jeden sojusznik, tutaj poległ drugi kołowiec jest po drugiej stronie, czyli tutaj coś mi się albo wydawało, albo już zdążył się przestawić. Niestety Grille piętnaście nam pada przed nami. Zobaczcie, lodówka jest, nie wiem, czy jej bohater nie przyuważył. Tutaj na pewno trudniejszy cel od wielkiej lodówki, ale zobaczcie, cofnąłby się i miałby bicie na lodówkę. No tutaj pamiętajcie, że nawet jeśli już celujecie w kogoś, <laughs> macie tak długie przeładowanie jak Godzilla, dwadzieścia pięć sekund na tych zestawach bez perków, także Możecie zawsze spojrzeć na minimapę. Tam niestety tym obiektem, obiektem sto dwadzieścia jeden B nie dostał pesteczki. To może być już drugi nasz niezbyt udany strzał i póki co nie zapowiada się, żeby ta powtórka była jakaś wyjątkowa pod względem uszkodzeń. No właśnie do tego momentu, kiedy to S T B pojawia się bokiem, kiedy w niego pięknie wchodzi. Nie wiem, czy jeszcze nie dostał po zbiornikach, niestety nie, bo byłby już w tym momencie w garażu. Ważne, że Ebern nas tutaj nie wykrył, ale nasza Manticora dostaje dosyć solidne bęcki. Dostała spota, tu się drzewko łamie, tu się prawdopodobnie drzewko łamie. Zaraz może uda nam się akurat wyjąć tego kołowca, bo na to możemy mieć największe szanse, ale czy strzał w niego za dwieście jest dla nas opłacalny? Wydaje mi się, że tak nie do końca. Tutaj na pewno bohater wolałby znaleźć jakiegoś grubego zwierza. Zobaczcie, obie Godzille są na ogryzku. Znaczyłoby to, że nasza pestka prawdopodobnie takiego gagatka dosięgnęła, więc możemy sobie założyć, że mamy już okolice ośmiu tysięcy, może, dobra, przesadziłem z ośmioma, ale siedmiu tysięcy możemy już mieć na naszym liczniku, a za momencik dojdzie jeszcze tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem. Przynajmniej mam taką <laughs> nadzieję. Przeciwpancerny to to raczej nie był, więc szczerze trochę tutaj naszemu bohaterowi współczuję, jeśli tak łatwiej pestki nie trafił. Może ten pocisk zatrzymał się na jakichś przeszkodach albo po prostu, jak to jest z Godzillą i lodówką, poleciał na Himmelsdorfa, a stąd trochę by mu prawdopodobnie zajęło. Nasza Manticora robi świetną rzecz, akurat w tym momencie zajeżdża na plecy drużyny przeciwnej, ma okazję wyjąć artę, tu też nasza drużyna poczuje się nieco pewniej, zwłaszcza tym grillem piętnastym, bo on widać, że jest na razie na celowniku tego baboka, a my liczymy na to, że ktoś tutaj lada moment wyjedzie na nas centralnie. Manticora zmieniła zdanie, jednak pojedzie sobie tutaj zawalczyć z grillem. Ktoś wjeżdża do naszego kapa, bohater od razu zareagował. Na szczęście F V trafia do garażu, więc już tych czołgów, które mogą nas zdjąć na hita, jest troszkę mniej. Dla nas to jest na pewno świetna wiadomość. Zobaczcie, lodówka prawdopodobnie dostała, ale tutaj bez przebicia. Gościu musiał mieć naprawdę bardzo dużo szczęścia. Bohater nie strzelał i teraz musi uważać, kogo by tutaj zdjąć. sto dwadzieścia jeden B prawdopodobnie siedzi w kapie, a my podejmiemy chyba ryzyko i zdejmiemy tę lodówkę. Tym razem pestka siadła, tak jakbyśmy sobie tego życzyli, więc nie jest najgorzej.
Gorzej ma się nasza baza i pytanie, gdzie się schował tym dziadostwem. No prawdopodobnie tutaj, bo albo w krzaczkach, albo tutaj, bo tak szczerze mówiąc to przydałoby się, żeby tutaj nasz lajcik w końcu zadziałał, bo on śpi, nie wiadomo na co czeka, a tutaj nam na pewno te uszkodzenia by się zdecydowanie przydały. Heszyk załadowany, gotowy. Jeśli nam odpowiednio polosuje tego sto dwadzieścia jeden B, możemy zdjąć nawet na strzał, ale popatrzcie, co robi nasz light. No po prostu to jest wsparcie idealne, jeśli on nie zareaguje za dziesięć sekund, będzie po bitwie i w końcu decyduje się wyjechać. Pojawia się tu sto dwadzieścia jeden B, <laughs> zdejmujemy go za tysiąc pięćset i tu mało brakowało, a mogło być już po bitwie. Razem z tymi wszystkimi uszkodzeniami, blindami i strzałem w lodówkę możemy mieć coś około dziewięciu tysięcy nastrzelane. Tak szacuję, może być tego też troszkę więcej, ale nie oszukujmy się, w Godzillę weszło za około dwa kafle, w lodówkę weszło za około tysiąca. Także dziewięć tysięcy na liczniku, może już nawet bohater ma przekroczoną dyszkę, ale dużo zależy od tego, czy teraz znajdzie bicie na Godzillę. Kolejne siedemdziesiąt uszkodzeń, ale najlepiej dla niego by było zdjąć jednak mimo wszystko Artę, która ma na sobie pięćset H P i zdecydowanie to mu tutaj polecam, ale czy zdąży z mobilnym grillem i zwinną manticorą, nie mam zielonego pojęcia, bo na razie niestety ta powtórka wygląda na troszkę bidną pod względem uszkodzeń, ale zaufajcie mi, on tutaj trochę mimo wszystko nastrzelał. Wiem, że na to nie wygląda, ale jest nastrzelane, pojawia się arta, kończymy dziada i teraz jestem w stu procentach pewny, że dziesięć tysięcy powinniśmy mieć przekroczone. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.